Zamrożone, a my się spieszymy.
Witajcie kochani w sobotę rano. Idziemy na dziewiątą piętnaście na lekcję. Yy, <laughs> albo i nie, zobaczymy, bo samochód jest zamrożony. My wstaliśmy o ósmej trzydzieści dziewięć. A właśnie yy, podgrzewam wodę, żeby odmrozić okna, a już jest czas. Zobaczymy, jak to pójdzie.
So, did you like the dancing classes? Arvi and you? You told me it was good fun, yeah? So are we going ag- are we going again?
Can you make me see?
Yes, I will make you serious. Are we going again on classes?
Yeah.
Can you show me what you learned today?
Yeah.
What you learned? Like that? Uh-huh. Arvi remember better? Arvi, you know what you learned today? What you learned today? Okay, you are busy now. Orange, orange?
Yeah, orange, orange.
Arvi just wrote his name, yeah? Napisał swoje imię. Take different orange. This orange.
Orange is the same.
Byliśmy spóźnieni, bo o, mówiłam wam, że się obudziliśmy o ósmej, znaczy oni się obudzili o ósmej trzydzieści sześć. No mogłabym obudzić wcześniej, ale byłam na takiej krawędzi, że może w ogóle nie pójdziemy. No i powiem wam potem ten zamrożony samochód, ale cieszę się, że pojechaliśmy, bo świetnie się bawili. Spóźniliśmy się tylko pięć minut. Ym, spotkaliśmy tam nauczycielkę ym, z przedszkola, y, która dawno nie widziała Arwiego, więc trochę pogadaliśmy o Arwim i tak dalej. Ona była bardzo blisko właśnie z Arwim. No, ona je to zna, bo tam <laughs> nadal jest, nie? Ale właśnie gadaliśmy sobie o Arwim, o dużo się zmieniło w ciągu tego pół roku, pytała się, jak się w szkole i tak dalej. Ona zaprowadziła, słuchajcie, dwuletniego wnuka. Był z nią właśnie jej mąż i syn. I ten dwulatek, on chodzi do przedszkola już od pół roku. No, ale taki, taki duży dwulatek, ale ogólnie dwa lata i już sami chodzi na takie zajęcia, bo to wiecie, takie za zamkniętymi drzwiami, nie? U nas też. U nas, wiecie, Enaja chodziła w tym wieku na zajęcia ze mną. No, miała trzy lata w sumie, nie dwa. Nie no, dwa. Dwa, dwa, dwa. Bo jak trzy miała, to skończyliśmy w sumie. Dzieci teraz kolorują. W planach jest śniadanko teraz, bo my... Oni zjedli bułeczki w samochodzie, a ja nie. Po śniadaniu obudzę męża i potem mamy jechać do Gurdwary, dzisiaj do świątyni. Nie wiem, nie wiem, czy pojedziemy, miejmy nadzieję, bo ym, tam jego kolega ma jakąś specjalną modlitwę przez wczoraj, dzisiaj i jutro. Nie chcemy jechać jutro, będzie największy zgiełk i tam do dużo <laughs> różnych osób, ale no dzisiaj myśleliśmy, że pojedziemy przed jego pracą, więc tak mówiliśmy, że o jedenastej dwunastej wyjedziemy. Zobaczymy. Jest dziesiąta trzydzieści. No więc ym, jest godzina dziesiąta trzydzieści, a moje dzieci nie były jeszcze na tablecie ani telewizorze, więc bardzo dobrze, bardzo fajnie. No a na te zajęcia możemy chodzić, słuchajcie, nawet trzy razy w tygodniu, bo jest wtorek czwarta piętnaście po szkole, mm, czwartek czwarta piętnaście i sobota dziewiąta piętnaście, więc ja minimum w te soboty będę ich zabierać i w czwartki zazwyczaj mam wolne, więc też ich będę zabierać. Może zależy jeszcze od humorów i tak dalej. A <laughs> wtorki to już w kwestii mojego męża, ale może jak zobaczę, że wtedy ma czterdzieści pięć minut bez dzieci, <laughs> to może ich zabierze, bo oni będą tam tańczyć, nie? A on sobie może siedzieć w poczekalni.
One square equals
Mm, you have more on the floor, if you want. Triangle and squares. Here is one. And some on the floor. I don't know the rest, we have to find them. <laughs>
square plus is triangle plus square plus is triangle plus is square.
Po dwóch latach znalazłam moje bindi, słuchajcie. Nie mogłam jej znaleźć wcześniej. Oczywiście były w walizce.
What I did?
Mm.
What? I have one.
You want one?
Yeah.
Which one?
I want um, this one.
Okay, which color? <laughs> No i jesteśmy prawie już gotowi. Zaraz wyruszamy. Jak wam się podoba moja dzisiejsza kreacja? No. Y, tu jest jedna z tych starszych. Y, wszyscy gotowi. Teraz się pakujemy do samochodu.
One, two.
Because adults taking shoes off.
Okay.
ਤਿਸ ਮਹਿ ਪ੍ਰਾਨੀ ਗਲਤ ਭਇਆ ਸਰਣ ਪਰੇ ਨਾਨਕ ਸੁਆਮੀ ਕੀ ਬਾਪ ਕਰ ਪ੍ਰੀਤਮ ਨਾਮ ਹਿਰਦੈ ਉਰ ਹਾਰ। ਜੀਉ ਪਿੰਡ ਤਨ ਰਾਸ ਪ੍ਰਭੂ ਤੇਰੀ ਤੂੰ ਸਮਰੱਥ ਸੁਆਮੀ ਮੇਰਾ ਦਾਸ ਆਪਣੇ ਕੋ ਰਾਖਣ। ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ। ਤੁਮ ਸਮਰੱਥਾ ਕਾਰਨ ਕਰਨ ਸਾਕਨ ਡਾਕ ਢੀਠ ਮੁਕਰਨ ਬੜ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸੰਜਮ ਪ੍ਰਭ ਤੁਮਰੋ ਕੋਟ ਅਗਾ ਤੇਰੋ ਨਾਮ ਹਰਨ ਹਮਰੋ ਸਹਾਉ ਸਦਾ ਸਦ ਪੂਰਨ ਤੁਮਰੋ ਭੇਦ ਪਤਿਤ ਉਧਰਨ।
No, one more? <laughs> Take yourself.
ਲਈਆ ਹਉ ਆਕਲ ਵਿਕਲ ਭਈ ਗੁਰ ਦੇਖੇ, ਹਉ ਲੋਟ ਪੋਟ ਹੋਏ ਪਈਆ ਰਹਾਉ। ਹਉ ਨਿਰਖਤ ਫਿਰੋ ਸਭ ਦੇਸ ਦਿਸੰਤਰ, ਮੈਂ ਪ੍ਰਭ ਦੇਖਣ ਕੋ ਬਹੁਤ ਮਨ ਚਈਆ। ਮਨ ਤਨ ਕਾ ਸੁਨਾਏ ਨਾਨਕਾ ਹਰ ਸਰਨਾਏ। ਭੈ ਭੰਜਨਾ ਮੁਰਾਰ ਕਰ ਦਇਆ ਪਤਿਤ ਉਧਾਰੇ।
You don't have yogurt.
Why?
Uh, maybe it is on the table there. I don't.
Jest godzina trzecia, wróciliśmy. Chciałam <laughs> może jakiegoś TikToka zrobić albo Reelsa, ale wyglądam <laughs> nieciekawie. Było fajnie. Dzieci były... Arek był super, super się zachowywał. No ja niestety troszeczkę latała, ale i tak nie było źle. Ale się zmachałam. <laughs> No w każdym bądź razie teraz mąż pójdzie do pracy za jakieś pół godziny, a my będziemy, może ugotuję sobji i będziemy gnić. Idę się przebrać, yy, łączę pranie i zaczniemy sprzątającą sobotę. <laughs> Ja tu ciacham cebulę, a pokażę Wam, co robi reszta. Dzieci są, wiecie, yy, zaaferowane tabletami, bo nie były <laughs> dzisiaj jeszcze za dużo. Chyba tylko jakieś dziesięć minut przed wyjściem. Yy, Bo wiecie, najpierw tańce, potem Gurdwara, nie było kiedy. No więc teraz jest podwójny spokój, trzeba to wykorzystać. A mój mąż ma regeneracyjną drzemkę, zaraz idzie do pracy.
Thank you.
But do you jellyfish?
Say, oh.
Careful.
I,
Then I give you your medicine.
but I didn't put it a little bit.
Yeah, slowly.
This is what happened.
Mix, mix slowly. Show me your bindi. You lost one, yeah?
Yeah.
The second one. No touch!
And I'm not touching. I let the window right now. To the fall of not pushing it.
You're pushing to not fall off? <laughs> Okay. <laughs>
Mm.
Mm, mix.
I maybe
What?
can you give me one?
Yes, I giving you.
Why?
What?
Where are you going?
What are you eating?
A carrot.
Carrot.
Mąż już poszedł do pracy. Dzieci pojadły, teraz trochę marchewki jedzą, bo właśnie obieram. Będę wrzucać. No i tak powolutku tam sobota. Już godzina piąta trzydzieści. Sat Sri Akal everyone, witajcie kochani. E, szykujemy się właśnie do kościoła. Rano y, układaliśmy Lego. Może ja układałam, oni rozwalali. E, Dzieci są już po śniadaniu, ja jeszcze nie jadłam, ale jeszcze mamy sporo czasu, więc y, na razie ubrałam wszystkich i teraz sobie zrobię jakieś kanapeczki. I potem idziemy na jedenastą, chodzimy do kościoła, więc y, jeszcze trochę czasu mamy. Człowiek chodzi jak pijany, a ja chciała sok wniosłam z kubkiem i się potknęłam. Ja się nie wywróciłam, ale cały szklankę soku wylałam, aż tak na pełno nalałam, bo akurat była końcówka soku. I całe na tablet, na, na dwa telefony, na stół, na podłogę. Na szczęście telefony i tablety działają, <laughs> ale kurde, musiałam umyć całą podłogę, no masakra. No, fajny początek dnia, nie ma co.
Three
No, we have to go for daddy because daddy don't have keys. E, jesteśmy już po mszy i w ogóle właśnie wyszliśmy z kościoła, idziemy do samochodu i w ogóle coś dziwnego się było, w sensie niby pierwsza komunia, ale był sobie jeden chłopiec, taki dosyć chyba starszy, wygląda tak na jedenaście, chyba dwanaście lat. I ogólnie to była e, rodzina indyjska. E, w czasie kazania przeszli do przodu, tak do drugiej ławki, usiedli całą rodziną. E, to był on, chyba jego brat, e, rodzice i jeszcze takie maleństwo i dziadkowie, tylko jego rodzina. No i ksiądz właśnie na kazaniu wspomniał, że on przyjmuje dzisiaj pierwszą komunię, że to takie dość odświętne wydarzenie i tak dalej. I no i potem jak było nie prze, po przemienieniu już, yy, zaraz przed komunią, zawołał go na środek, Anaya, to the car, here this way. Yy, zawołał go na środek, w sensie do ołtarza, w sensie, wiecie, koło siebie, po swojej lewicy. Yy, no i ten chłopiec tak trochę tam, wiecie, się szczerzył, trochę tak jak słup soli stał. No i, <laughs> no i przyjął swoją pierwszą komunię jako pierwszy, po prostu o to chodzi. I, yy, no i wrócił do ławki. Yeah, thank you. No, ale ja pokazuję, że ma ten, bo wiecie, w Anglii się czyta <laughs> wszystko, się ma śpiewniki i ma się właśnie wydrukowane teksty na wszystko. I e, co ja chciałam powiedzieć? A, no i przyjął tą komunię, wrócił do ławki. Potem e, jego rodzina przyjęła jako jedna z pierwszych. Come on. I potem... No i na końcu mszy przed błogosławieństwem zaprosił go też na środek, tak przed ołtarz, na, na stopnie i wręczył mu książkę Nie zrozumiałam do końca. To nie była Biblia, jakaś książka o przypowieściach chyba, jakaś taka. I ten, i, yy, i powiedział, że gratuluję i byliśmy mu brawo. Powiem wam, że nigdy się nie interesowałam, jak wygląda pierwsza komunia w Indiach. Jakoś założyłam z góry, że tak jak Polska. Byłam kiedyś na mszy w polskim kościele i była komunia i była taka, powiedzmy, trochę uboższa niż w Polsce, ale jednak taka sama. A tutaj zaskoczyło mnie to. Muszę się dowiedzieć. Mówicie, że nie narzekam na mojego męża, wam powiem historię, którą mnie właśnie przed chwilą wkurzył. Pojechał z nami, w sensie nie do kościoła, tylko on pojechał się ogolić, nie? To zazwyczaj trwa tam prawie godzinę, jak on tam idzie do tego y, barbera, więc y, pojechał z nami. On wrócił z pracy o szóstej nad ranem, więc nikt się nie spodziewał. W pięć minut przed naszym wyjściem mówię, że idzie z nami, że mam go podwieźć, nie? Oczywiście <laughs> nie na ten, nie na ten yy, parking, który ja planowałam, tylko mam go podwieźć bliżej. To jest na tej samej ulicy, tylko trochę dalej. To pojechaliśmy pod Asdę, za daleko może być, ale mnie to nie interesuje. Niech sobie idzie od tamtąd, ja się nie będę zatrzymywać. Nie jestem jeszcze takim kierowcą, żeby, wiesz, zatrzymywać się gdzieś tam w takich dziwnych <laughs> miejscach. No, więc... Yy, No, więc zatrzymałam się przy Azie, a on poszedł stamtąd, a my poszliśmy, wróciliśmy się na ten parking, co chciałam i poszliśmy do kościoła. <laughs> No, dobra, i buczy mi telefon w kieszeni, ale wiecie, ignoruję. <laughs> Mi tu dużo buczy, bo ja mam dużo, wiecie, powiadomień tam z Instagrama, z Whatsappa i innych takich tych, więc no, tam często mi buczy, nie wiedziałam, że to on. Potem pod koniec to się domyśliłam, że wiesz, skończył i się pytać, gdzie jesteśmy. Znaczy ja wie, gdzie jesteśmy i miał do nas dołączyć, ale nie, on poszedł pieszo do domu. On był ogólnie w klapkach, bez skarpetek. No bo przecież tylko podjeżdża samochodem do fryzjera i potem ma się z nami spotkać i wrócić samochodem. No w każdym bądź razie, um, co ja chciałam powiedzieć? A, no i wrócił w klapkach tak do domu i czeka pod domem, bo nie ma kluczy, bo wziął swoje klucze yy, i zostawił w moim samochodzie. I dzwoni do mnie, wracaj szybko, bo dobra, skończyliśmy się msza, wróciliśmy do domu. Yy, okazało się, że mało tego, że czekał no, z pół godziny pod domem ten, w klapkach, bo jest mróz, jest minus jeden stopień na zewnątrz i po prostu <laughs> zamarzały mu paluchy, to jeszcze okazało się, że jedzie dzisiaj do Gurdwary, bo powód, dla którego my wczoraj byliśmy, chyba nie mówiłam, yy, to jest takie jego kolega, jeden z tych takich dwóch bliższych tutaj ma, ma takie trzydniowe modły w tej Gurdwarze, to jest takie coś ala msza z intencją, ale też się płaci za jedzenie dla wszystkich, za, za taka, wiecie, modlitwa tam jest zazwyczaj, że jest modlitwa u góry na piętrze, na dole jest normalnie mm, wydawany posiłek. No i to jest zazwyczaj niedzielę, ale właśnie jak ktoś organizuje takie modły, no to też opłaca, czyli można tylko taką wzmiankę w modlitwie, ale dużo osób robi coś takiego, że na przykład właśnie jak ma jakąś taką ważną, ważny powód czy coś, no, że właśnie opłaca takie trzydniowe, yy, no taką ucztę, można powiedzieć.
Yy, no, więc te modły to są po prostu taka spotkanie towarzyskie, zaprasza się wszystkich, których się zna i tak dalej, oni przychodzą, modlą się, jedzą i wychodzą. I to wiecie, ta osoba organizująca spędza tam te trzy całe dni, od otwarcia do zamknięcia. Nie wiem, czy jest w ogóle zamykane na noc, nie wiem, nie orientuję. Musiałam przerwać, bo nie miałam miejsca na telefonie znowu. No, wiecie, nosi mnie jeszcze, jeszcze jestem trochę na niego zła, ale już mi przychodzi. <laughs> Ale jak zaczęłam to video, to darłam się na niego. <laughs> No w każdym razie um, nie planował jechać dzisiaj znowu, ale powiem, że w pracy jest taki zastój, że tam mało zarabia i nie ma mało, jest bardzo mało zleceń.
Mommy, Mommy, can you give me a different one?
Mm.
You should be.
Okej, I give you different spoon. No, więc no, nie ma za bardzo powodu, żeby iść wcześniej do pracy, więc y, obiecał mi dzisiaj przejażdżkę na takie światełka, ozdoby, taki bardzo ozdobiony dom, który pokazał mi wczoraj na wideo rozmowie. Y, więc tam obiecał mi <laughs> wczoraj, a chciałabyś tu jutro przyjechać, no, bo mówi, że raczej do pracy nie będzie szedł. No w każdym bądź razie, ale namieszam. Y, czekał zamarznięty pod domem, y, przyjeżdżamy, no i wiecie, wziął te klucze i pobiegł do domu, nie? Y, I ogólnie myślałam, y, bo obiecałam dzieciom, że po kościele pojedziemy do Asdy kupić e, pączki i potrzebuję tabletki do zmywarki. No i oczywiście, wiecie, moje dzieci trzymają mnie za słowo. <laughs> No i przy, dobra, przyjechaliśmy tu i myślałam, żeby pojechać tak i tak, no ale patrzę, że zostawił uchylone drzwi, więc musimy wyjść tak i tak, mm, bo myślałam, że może do toalety biegł, ale okazało się, że biegł pod prysznic, bo y, właśnie w tym czasie, co czekał na nas, to tam ci do niego dzwonili koledzy, żeby przyjechał dzisiaj do Gurdwary, więc szybko się ubrał białą kurtę i już go nie ma. <laughs> Już go nie ma. A ja się na niego drę, a on do mnie mówi, ale on czeka tam w samochodzie pod domem. <laughs> Więc mnie to obchodzi, jestem wkurzona. <laughs> No bo mógł przecież przyjść do nas do kościoła i nie mówię, żeby dołączyć, ale mógł wziąć klucze i sobie wziąć i pójść do domu.
Mommy, I'm helping you. I'm helping you.
You're copying me. No, więc macie, proszę, moją reakcję, jak się wkurzyłam na mojego męża, na wielkiego dzieciuka. A jeszcze, a jeszcze ten kąpie się i krzyczy do mnie, uszykuj mi kurtę. A ja wywaliłam mi owsiankę, to ja sobie sam sobie uszykuj. <laughs> No, uszykował sobie sam <laughs> i poszedł pogniecionej. <laughs> No, w każdym bądź razie um, wygląda jak siedem nieszczęść w, w, w pogniecionej białej kurcie, no ale cóż. Um, uszykował się w pięć minut, prysznic i ubranie ciuchów i go nie było. <laughs> No bo widocznie jak stał pod tym domem, to mm, tamci go właśnie namawiali na to wszystko. A on miał iść spać w ogóle, bo on wrócił do domu o szóstej nad ranem, bo miał jakieś zlecenie do Manchesteru kogoś zawieźć, nie na lotnisko, tylko do Manchesteru, więc no zamiast przyjechać w nocy, no też tam chyba w biurze się z kimś zasiedział i gadał takimi mniejszymi zleceniami pomiędzy, no więc tak, no nie spodziewałam się w ogóle, że planuję gdzieś jechać teraz, myślałam, że będzie odsypiać.
No cóż, e, nasze plany się, znaczy nie, bo wiecie, ja myślałam tak, że wszystko za jeden, jak przywożę ci do domu, to już ciężko jest z nim wyjść, nie?
Mommy? Mommy, are you finished? Are you finished?
Almost, almost, two seconds, ok? No ja się niecierpliwie chciała, żebym koło niej usiadła i mówię, nie mogę, bo oglądasz tablet i mi muzyka będzie przeszkadzać, a ona mówi, że to zapauzuje i teraz, wiecie, dopomina się. Ah, wiecie, jakie emocje, już, już mi dobrze, już, już mi lepiej, ale ogólnie nie, bo u mnie z dziećmi to jest tak, że jak wyjdziemy z domu, to możemy dużo porobić i tak dalej, ale wiecie, wrócić i wyjść znowu, no to już ciężej i na przykład teraz jakbym miała iść zebrać się do sklepu czy do parku, to gorzej, ale planowałam iść do kościoła, do sklepu, przekąsić się tego, do na, tego pączka w, w parku i potem jeszcze nawet na soft play myślałam, że pójdziemy, żeby mój mąż sobie mógł pospać. No ale teraz jak wróciliśmy do domu, to nie wiem, czy gdziekolwiek wyjdziemy. Po pierwsze jest bardzo mroźno, więc nie wiem, czy ten park to dobry pomysł. Soft play by, były miejsca tylko na piętnaście, to jest jeszcze jakie Enaya mi robiła.
Mommy? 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 Is that this stuff?
I ten, no, that much left only.
It will be here. Why? Why? Why?
Więc proszę, chcieliście zobaczyć zło, wściekłą Martę, to wiedzieliście.
Mommy? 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 Where is one done?
<laughs> Odezwę się potem.
But that's my...
Mm.
This is...
Come on, let's tour around.
This is not matching.
No, we have to do first to see a picture. And then we will be do matching, yeah? Mm.
Mom, Mommy, you did it turn around.
I did. Not this way. To see a picture, not the number.
Why?
Okay? This way.
Huh?
Mm. Okay, now what we have. Let's put all the grass down.
Down.
Grass.
I have glass.
You have grass.
And it is what different.
Very good. Okay, so this is grass.
Look! It is pink.
Mm.
It's pink.
Very good. So where is the pink and grass?
Mm.
No. No, look. Like this.
Yeah.
This.
Yeah.
Look. Okay.
Peace.
Very good. Now let's find the pink here. Pink and grass.
Yeah, have a hat. This one.
Yes.
Really?
Mm.
Huh?
No, you have leg here. Where is leg?
Here is way.
Mm. Mm-hmm. Turn around, lady.
Turn round. Uh, oh, this is somebody else's hat. This is his hat.
Mm-hmm. It's her head, yeah?
Yeah.
Co kupuje mąż, jak wyjechał, zostawił wkurzoną żonę w domu? Jej ulubione przysmaki. Bańki z mojej przejażdżki.
It's so pretty.
A?
Światło nie paliliśmy. Teraz oglądamy z mężem i z dziećmi film i potem idziemy spać. Jutro do pracy. Żegnam się z wami. Na razie. Pa! I teraz tell me dobranoc.
The the manos.
Good night.
Good night.
Sweet dreams.
Sweet dreams. Sweet dreams.
Słodkich snów.
Sweet No.
Dobranoc.
Dobranoc.
I heard you say, Arvi, you are my best friend.
I was, I was say, Naya is my best friend.
Arvi say that?
Yeah.
Did you, Arvi?
Yeah.
<laughs> Can I hear it?
Mm-hmm. You are my best friend.
Mm, and what did Naya say it?
I say, I say, you're my best friend ever.
Ah, nice. Arvi, take the water. <laughs> good, good night.
Good night.
<laughs>